Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku, drugim odcinku z serii Jak potrafię wystroić wyspę w dziesięć dni. Oczywiście troszeczkę yy, nas tutaj czas oszukał, yy, bo poza odcinkiem yy, jakby do pięciu dni chciałem ustroić i oczywiście do pięciu dni ustroiłem, ale mamy teraz osiem dni, więc będzie do dwunastego dnia, a następny odcinek będzie specjalnie mm, jakby dla Was, że będzie dwadzieścia dni zamiast piętnastu. Mm, jakby ten odcinek chciałem zacząć y, magazynem, czy tam ulepszarką, jak kto woli. Y, oczywiście tu będą dwa wejścia do tego, tylko y, muszę troszeczkę to podwyższyć, gdzieś około tego. Taki poziom może być tego. To będzie taki trade room dla villa-, villagerów. Mm, jak mówiłem wam już w piątym od-, w sensie w pierwszym tym odcinku, że, ben-, że mogę zrobić sobie tutaj mm, ten trade room do, dla fi-, fila-, villagerów. I co? Może zobaczymy się, jak już zrobię detale. W bardzo szybkim czasie dość mm, zrobiłem y, y, no, pokój wymiany, że tak powiem, dla villagerów. Yy, następną moją myślą, bo mamy jeszcze do tego dwu-, dziesiątego dnia troszeczkę. Jak nie zdążę, zrobię poza odcinkiem i myślę, żeby zrobić tutaj las, a w nim kilka ciekawych miejsc typu piramida z takiej cegły. Chociaż zobaczę, z czego mogę tam zrobić. Na przykład z popękanej cegły mogę zrobić piramidę. Yy, I las będzie taki z jakby dżunglą i tym. Zobaczymy, jak to będzie. Jak nie zdążę, to nie zdążę. Trudno się mówi. Ale i tak mamy jeszcze kilka czasu do tego dziesiątego dnia, więc bierzemy się za to. Już powoli wiem, jak mogę zrobić ten las, że w jednej części, czyli taki normalny las, normalne drzewa i takie ten, dęby. Tu oddzielę zaraz, yy, znaczy nie oddzielę, tylko może zrobię jakieś górki.
I takie inne. A jak nie zdążę, to najwyżej pokażę wam efekt końcowy w następnym filmie, który prawdopodobnie będzie gdzieś za tydzień. Bo wiecie, szkoła wraca i takie tam. Yy, I tak. I takie rzeczy. Dwa dęby obok siebie. Pięknie. Jeszcze jakoś, żeby to nie był sam las, to tutaj podam jakieś rośliny. Ogólnie na razie świat wygląda świetnie. Mm. Tylko że na razie nie za bardzo. Jak będzie setny dzień już tego świata, to będę robić projekt, który będzie wymagał ponad osiemdziesiąt dni minecraftowych. Może tak będzie, więc wtedy już będę robił serię co sto dni lub coś w tym stylu, albo co dwadzieścia dni lub co dziesięć, bo tak co pięć robię na razie, więc może się uda. Oczywiście zrobię jakieś tam bazy yy, na wzgórzach jakiś, w sensie w górze, bo troszeczkę nie za bardzo fajnie tak robić świat na pła- tylko w płaszczyźnie, czyli na płasko. Bo też można tutaj zrobić jakieś fajne schodki tam, farma i takie inne. Yy. Tamta wioska będzie nowoczesna, ta taka, nie wiem. W sensie tak mogę zrobić, że yy, nazwijmy to tak. Ta wioska to jest yy, wioska numer... Nie. Ta wioska to jest wioska numer jeden, a ta wioska to jest wioska numer dwa. I jak chcecie, to podajcie jakiś pomysł świetny w komentarzu. Na przykład wioska jeden będzie yy, nie wiem, yy, nowoczesną albo starożytną. No nie wiem, to już od was zależy. Yy, taka decyzja. Powoli się zbliża koniec tego odcinka. No był naj, najkrótszy, ale No, no niestety, tak, taki nam wypadł. Yy, zrobię tutaj górkę i na niej posieję drzewa tropikalne i wtedy do was wrócę. Już zrobiłem jakby <clears throat> pierwszą część dżungli. Fajnie ona wygląda. Z poziomu wioski wygląda to świetnie. Las też wygląda dobrze. Myślę, że można zrobić podsumowanie, bo zaraz już będzie koniec dnia dziewiątego i nasta dzień dziesiąty, gdzie będzie już koniec tego odcinka. Yy, jakby zrobiliśmy yy, tutaj wymieniarkę, tam jak kto woli, i myślę, żeby zrobić yy, gdzieś yy, zejście albo jaskinię, czy tunel z portalem. To będzie pomysł na następny odcinek. I jak się domyślacie, to będzie Nether. Yy, I ta seria nie będzie polegała tylko, że mamy na tym świecie, na normalnym świecie robić, yy, jakby go ustrajać. Yy, to chodzi, że można wszędzie. Yy, I co? Czekamy na dzień yy, dziesiąty. Ten czas jeszcze sobie coś tu porobię. Dobra, za ten czas jak czekam sobie yy, na dziesiąty dzień, czyli na koniec odcinka, no to zrobiłem sobie mały stawik w y, tropikalnej części. Jeszcze trochę drzew dorobię, bo drzew nigdy za mało. I mnie zastanawia, dlaczego tak długo ten dziewiąty dzień się ciągnie. Yy, bo no mnie po prostu to zastanawia. Tak długo czekam. O nie, pomyliłem drzewo. Ej, dobra. Nieważne. Po prostu tak długo czekam, że już powinien być ten dzień. Yy, ja troszeczkę te slajmy mógłbym zostawić peaceful na tym świecie, bo mnie te slajmy już powoli zaczynają wkurzać.
Yy. I jest dzień dziesiąty. Koniec odcinka. Jeszcze wam mm, tu pokażę, jak wszystko wygląda. Koniec odcinka. Koniec y, drugiego odcinka. Dżungla jest zrobiona w części. Las też. Y, jest wymieniarka, że tak powiem, że tak to nazwę. Yy, no kurde, tutaj ja wziąłem. Nieważne. Yy, co się stało? Dobra, nieważne. Yy, jako iż jeszcze tu mogę zrobić tak. Okej. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on spodobał. Yy, następny odcinek może wyjdzie, wejdzie za tydzień, w niedzielę też. Yy, więc myślę, żeby te odcinki wrzucać co niedzielę, a w tygodniu inny materiał. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, siema!